Picking me apart. You stripped my heart to pieces, had it down to the heart. Saying it's not fair. Let me tell you something.
Na lekcjach zawsze siedziałem z Adamem. Bardzo go lubiłem, bo nigdy się ze mnie nie śmiał. Prawdę mówiąc, był tak nieśmiały, że w ogóle nic nie mówił.
Reżyserowałem, byłem scenarzystą tego filmu i jeszcze go później zmontowałem. Sam film, sam okres zdjęciowy to było około 6 dni, plus jeden dzień robiliśmy te takie animacje, takie przerywniki. Samo pokazanie filmu to już jest już takie wyróżnienie, bo jednak publiczność tutaj dopisała. No i tak przed pokazem już czułem takie, no jak publiczność zareaguje, się stresowałem, nie? Bo zawsze to jest takie miłe skonfrontowanie tego, co się wymyśli w głowie, później się zrealizuje i jak to jednak to inni ludzie odbiorą. To jest właśnie najciekawsze w tym.
I rozumiesz, on mówi do mnie, jesteś dziewicą, więc ja mu mówię nie. A on mi na to, że dziewicą jest się we wszystkich trzech miejscach, dokładnie tych, w których trzyma się termometr, tylko zamiast pod pachą. Ej, no uważaj, jak siedzisz, ludzie tutaj chodzą.
My się chyba jeszcze nie znamy.
Nie, mam w dupie takie panienki z kółka różańcowego.
To były jedne z najlepszych dni mojego życia tak naprawdę, ponieważ to był pierwszy raz, kiedy aktywnie uczestniczyłem w produkcji jakiegokolwiek filmu i to w dodatku jako reżyser, ponieważ no, ja jestem tak naprawdę scenarzystą, ale w związku z tym, że nikt nie chciał tego reżyserować, to musiałem sam się tego podjąć i doskonale się czułem. To jest coś w rodzaju, po prostu to jest twoje dziecko, którego się nie spodziewałeś, jak wyjdzie, a jakby nie wyszło, to jesteś z niego dumny.
Będę przykładem <laughs> do naśladowania. Myślę, że takie rzeczy dają przede wszystkim, myślę, że na początku robi się to wszystko dla zabawy. Ja oczywiście starałem się w ten sposób też jakby wyrażać zawsze artystycznie, mniej lub bardziej w sposób udany. Myślę, że im więcej się popełni błędów i zrobi filmów, tym później lepiej, jak się człowiek profesjonalizuje, żeby ich właśnie później nie powtarzać, kiedy już się ma do czynienia z konkretnym budżetem, a wtedy te pieniądze, jeżeli są źle wydane, to szansa na następny film jest mniejsza.
Więc warto ćwiczyć, po prostu eksperymentować i się niczym nie przejmować.
Tutaj jeńców nie bierzemy.
No jak najbardziej dobrze rozumiem.
Mówimy wszystko to, co czuje serce. Nie żeby ładnie wyglądało.
Po to tu jesteśmy, żeby się uczyć.
Zostali, to jest tylko moje zdanie, przedstawieni jako żałosne, stare, przygłupie, zdziwaczałe istoty.
Jest jakiś potencjał.
Tego kino nie zniesie. Tego nawet serial, szczerze mówiąc, nie zniesie.
To się drobinkę nie skleja. Tak jak mówił przed chwilą Bodo Kox, coś jest wybronione. Więc ten pomysł nie był do końca wybroniony.
Czasami wystarczy prosto.
Czy ta kombinacja właśnie tych rysunków i wycinków to jest właśnie wymyślona, czy ci chłopcy to faktycznie robią?
Krew, pot i łzy.